Anna Wojtkowiak, zapraszam na 10-minutową podróż po najciekawszych kolejowych tematach. Zaczynamy KolejTV.
Dziś przyjrzymy się, jak w szybkim tempie rewitalizowane jest połączenie Bydgoszczy z Toruniem. Wybierzemy się na audiowycieczkę po odnowionym dworcu Gdynia Główna. Podejrzymy też pracę dyspozytorów w nowoczesnym Centrum Zarządzania Ruchem Kolejowym.
Z Bydgoszczy do Torunia w 35 minut. Za półtora roku stanie się to możliwe. Trwa remont trasy kolejowej między tymi miastami. To pierwsza z 8 rewitalizacji zaplanowanych przez PKP Polskie Linie Kolejowe. Głównym celem jest jak najszybsze przywrócenie normalnych parametrów linii, czyli głównie prędkości.
Teraz podróż między Bydgoszczą a Toruniem jest trochę męcząca. Pokonanie 50 km zajmuje ponad godzinę. Na szczęście ta maszyna się nie męczy.
Dzięki temu, że ta maszyna osiąga wydajność rzędu 1400 metrów przerobu dziennie, uzyskujemy wymianę nawierzchni, to jest szyn i podkładów w bardzo szybkim tempie.
To pociąg wymieniający nawierzchnię kolejową P93. Urządzenie zbiera stare podkłady, później pług tłuczniowy przygotowuje podsypkę, na której układane są nowe podkłady. W trakcie przejazdu kombajnu układane są też nowe szyny.
Skupiamy się stricte na linii kolejowej, żeby osiągnąć ten efekt w krótkim czasie, żeby jak najmniej było utrudnień dla pasażerów. Spodziewamy się do lutego przyszłego roku zakończyć roboty i jechać na tym odcinku 120 km na godzinę.
Teraz pociągi poruszają się z prędkością 70 km na godzinę i często muszą zwalniać. Chodzi o to, by fragmentowi linii numer 18 przywrócić dawne parametry, czyli prędkość 100 km na godzinę dla pociągów towarowych i 120 dla osobowych.
Czasy przejazdów skrócą się. W tej chwili jedziemy godzinę, a nawet ponad godzinę, ponad 60 minut dla niektórych pociągów. A po rewitalizacji czas przejazdu w tym ruchu regionalnym będzie 43 minuty.
Pociągi pospieszne pojadą prawie 10 minut szybciej.
To dla nas przede wszystkim bardzo ważny element w budowie tego Bit City, czyli połączenia Bydgoszczy i Torunia, czyli tego obszaru, budowy tego obszaru metropolitarnego, który ma spowodować, że te miasta ze sobą będą jeszcze bliżej współpracowały pod względem właśnie ekonomicznym, a wiadomo, że transport jest tutaj niezmiernie ważny, szybki transport, dobry transport, a to ma nam właśnie ta inwestycja uprościć, ułatwić i naprawdę przyjęliśmy informację o już przystąpieniu do bezpośrednich prac naprawdę z euforią wręcz.
Odnowienie torowiska będzie kosztować prawie 200 milionów złotych.
Jest to pierwsza inwestycja rewitalizacyjna Wykonywana z pomocą środków Unii Europejskiej z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Planujemy w tym momencie wykonanie 8 takich inwestycji. Inwestycje rewitalizacyjne polegają na szybkim przywróceniu parametrów technicznych ważnych linii kolejowych.
Kolejne ważne trasy, gdzie planowane są rewitalizacje, to m.in. Koluszki Częstochowa i Inowrocław Jabłonowo-Pomorskie. Wszystkie rewitalizacje kosztować będą ponad 2 miliardy złotych.
Zabytki do kupienia. PKP chce sprzedać zabytkowy tabor. Stare wagony, lokomotywy czy dźwigi mają trafić w ręce miłośników kolei. Przetarg ma być tak skonstruowany, aby zniechęcić do zakupów złomiarzy.
Przetarg jest w trakcie przygotowywania. PKP namawiają organizacje zrzeszające miłośników kolei, by zgłaszały się do zakupu. Wcześniej zdarzało się tak, że do przetargów na przykład na zabytkowe parowozy stawali złomiarze, którzy chcieli pojazdy pociąć na żyletki. Kolejarze chcą, by zabytkowy tabor trafił do tych, którzy najlepiej się nim zajmą. Stąd apel do Nikoli. Część zabytków pojechała już do samorządów czy szkół. PKP chce sprzedać ponad 250 wagonów i innych pojazdów z całej Polski. Kolejarze nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa i opieki wszystkim zabytkom, dlatego chcą część sprzedać. Nowoczesne mycie na Grochowie. PKP Intercity ogłosiła przetarg na budowę nowego urządzenia myjącego wagony. Na myjnię będzie trafiał tabor ze stacji postojowej Warszawa-Grochów. To jedna z największych w Europie stacji tego typu. Dziennie obsługiwanych jest tu ponad 70 składów. Stacja pracuje całą dobę. Większość pociągów przechodzi ciąg technologiczny, który przygotowuje składy do jazdy. Trwa to od 3 do 4 godzin. Wizyta w myjni zajmuje około 20 minut. Nowe urządzenie ma pojawić się do końca kwietnia przyszłego roku. Koleje Wielkopolskie w komórce. Lokalny przewoźnik umożliwił zapłatę za przejazd przy pomocy telefonu i aplikacji Sky Cash. Wystarczy rejestracja, a później bilety można kupić już w komórce. Podobnie za przejazd można zapłacić w kolejach mazowieckich. Na niektóre pociągi uruchamiane przez Intercity też można kupić bilet, sięgając po telefon. W tym przypadku potrzebny jest program Bill.com.
Święto dworca jak się patrzy i jak się słucha. Gdynię Główną można było zwiedzać z audioprzewodnikiem. Kolejarze zorganizowali wiele atrakcji, które przybliżały historię dworca.
Święto dworca to przede wszystkim mnóstwo zabawy dla najmłodszych. Jednak główną atrakcją było zwiedzanie budynku z audioprzewodnikiem, choć pojawiali się też i milczący przewodnicy.
Przepięknie. Zegar jest taki, jaki był zawsze. Właśnie, i taki ma być. Bo ludzie umierają, a zegar zostaje.
Gdynia Główna została odnowiona za 40 milionów złotych. Inwestycja była współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
W zabytkowym dworcu z lat 50. ubiegłego wieku zostały zachowane malowidła ścienne i mozaiki autorstwa twórców słynnej szkoły sopockiej. Ściany, sufity, słowem cały dworzec może zachwycać.
Chcieliśmy wspólnie z mieszkańcami Gdyni, z mieszkańcami Trójmiasta uczcić tę modernizację, która zmieniła w 100% oblicze gdyńskiego dworca. Dlatego zaprosiliśmy ich w ten szczególny dzień, w dzień święta tego dworca. Frekwencja była naprawdę duża.
Blask odzyskały pomieszczenia wcześniej dostępne dla podróżnych. Po remoncie pasażerowie mogą korzystać też z podziemi dworca. Na razie brakuje jeszcze punktów z prasą czy kawą, jednak to ma się szybko zmienić.
Jesteśmy w trakcie finalizowania umów z najemcami. Chcemy, by rozpoczęły funkcjonowanie te punkty handlowe pod koniec tego roku. One będą sukcesywnie uruchamiać swoją działalność. Pamiętajmy, że jest to dworzec zabytkowy, w związku z czym te projekty trzeba uzgodnić z projektantem, z konserwatorem zabytków, tak by wystrój tego wnętrza odpowiadał zarówno standardom narzucanym w takich obiektach przez Polskie Koleje Państwowe, jak i odpowiadał wymogom konserwatora zabytków.
W każdym razie już teraz można powiedzieć: uśmiechnij się, jesteś w Gdyni, Gdyni Nowej Głównej. W przyszłym roku na renowację dworców trafi ponad 300 milionów złotych. Tak zapowiada Ministerstwo Finansów. 100 milionów pochodzić będzie z budżetu państwa. Reszta to unijne dotacje i pieniądze PKP. Prawie 3 miliardy złotych mają być przeznaczone na inwestycje w infrastrukturę kolejową. To o 60% więcej niż w tym roku.
Kolejowe Centrum Dowodzenia oficjalnie otwarte. Centrum Zarządzania Ruchem Kolejowym w Warszawie sprawdziło się już w trakcie Euro 2012, jednak do niedawna cały czas trwały testy systemu. Kolejarze mówią, że to europejska ekstraliga, a inne państwa mają nam czego zazdrościć.
To serce systemu. Centrum Zarządzania Ruchem Kolejowym. Dyspozytorzy na ekranie o wymiarach 4 na ponad 2 metry mogą w czasie rzeczywistym oglądać ruch pociągów na całej sieci kolejowej. Dziennie kursuje w niej 6,5 tysiąca pociągów.
Interaktywna mapa Centrum Zarządzania Ruchem Kolejowym wizualizuje wszystkie informacje zawarte w systemie ewidencji pracy eksploatacyjnej, tak aby nasi dyspozytorzy, koordynatorzy mogli bezpośrednio i szybko reagować na wydarzenia dziejące się na sieci kolejowej.
Proszę? No, aktualnie pociągów towarowych, to znaczy pasażerskich planowych jest 315, towarowych planowych jest 200.
Na mapie oprócz pociągów widoczne są informacje o lokalizacji pociągów ratunkowych, jednostek Straży Ochrony Kolei, Policji i Straży Pożarnej. Dzięki temu można szybko reagować na różne sytuacje awaryjne. W czasie, kiedy kamera Kolej TV była w centrum zarządzania, doszło do dwóch wypadków. Na niestrzeżonym przejeździe samochód wjechał pod pociąg towarowy, a na Górnym Śląsku prąd poraził dwie osoby, które prawdopodobnie kradły węgiel z wagonów.
W tej sytuacji, jeśli jest przerwa w ruchu, możemy pociągi skierować drogą okrężną, możemy powiadomić przewoźnika o zaistniałej sytuacji.
Tak aby minimalizować skutki tych wydarzeń.
W centrum 24 godziny na dobę dyżuruje 3 dyspozytorów. Mają do dyspozycji najnowocześniejszy sprzęt na europejskim poziomie. Podobne rozwiązania zastosowano w 8 regionalnych centrach PKP polskich linii kolejowych. Realizacja całego projektu kosztowała 5 milionów złotych.
Kluczowym elementem systemu jest dostawa i uruchomienie 21 ścian wideo składających się z wielkoformatowych monitorów 46-calowych. Ze względu na specyfikę projektu monitory przystosowane są do pracy 24-godzinnej, a nad bezpieczeństwem ciągłości pracy czuwa zainstalowany i dostarczony system zasilania awaryjnego.
Pozostaje tylko życzyć, żeby sytuacji awaryjnych było jak najmniej.
To tyle na dziś. Za tydzień jeszcze więcej ciekawych kolejowych informacji. Zapraszam, do zobaczenia.